Premiera Sekiro Shadows Die Twice już dzisiaj. Wczoraj mogliśmy zobaczyć pierwsze gameplaye z nowego hitu From Software. Jak utwierdzały nas dotychczasowe materiały, japoński odpowiednik Dark Souls to prawdziwe złoto. Gra godna Bloodborne'a, Soulsów i całego dobytku japońskiej firmy. Oceny po prostu zwalają z nóg. IGN ocenia grę na 9,5 na 10, GameSpot na 9 na 10, Game Informer też 9 na 10, a ja standardowo 2 na 10. Nie no, żartuję. Portfel z kieszeni zostanie wyjęty, a karta bankowa pójdzie w ruch. Dajcie tylko znać w prawym górnym rogu, czy nie chcielibyście live streamów, bo ja chętnie bym porobił. Ale zanim przejdziemy dalej, witam na Lootboxie. Wraz z chłopakami planujemy na 1000 subów pokazać nasze brzydkie mordy. Jeżeli was to ciekawi, to zostawcie subika i dzwonek. A dzwonek wam się przyda do tego, żeby nie przegapić odcinków, które pojawiają się codziennie o godzinie 16. A to najlepszy komentarz pod poprzedniego odcinka. Chcesz się tutaj znaleźć? Wiesz, co robić. Zaczynaj, ej. Zostaw jeszcze łapkę w górę. 15 łapek, co? Jak wiecie, do Battlefielda 5 dużymi krokami zbliża się tryb Battle Royale. Sporo musieliśmy czekać na konkrety, ale nareszcie one do nas trafiły. Po ponad 4 miesiącach od premiery gry DICE, światło dzienne ujrzy tryb Firestorm. Co nam zaoferuje? Przede wszystkim największą mapę z całej serii Battlefield, a walka będzie rozgrywać się na lądzie, w wodzie i w powietrzu. Jak na serię przystało, do dyspozycji dostaniemy cały zestaw pojazdów, od traktorów do pojazdów pancernych. Będzie ich aż 17. Dzięki różnorodności broni palnej będziemy mogli dostosować ekwipunek pod siebie. Mnogość broni to już znak markowy BF-a, a wszystkie zostaną podzielone na trzy kategorie: epickie, rzadkie i zwykłe. Otrzymamy charakterystyczne dla Battlefielda niszczenie terenu i ciche zabójstwa. Po tej zapowiedzi jaram się jak dziecko. Co uważacie? Dajcie znać w komentarzu. W ramach ciekawostki powiem, że dostaliśmy kolejne grafiki promujące widowisko MCU. Przedstawiają one m.in. bohaterów kwietniowej produkcji. Wyglądają całkiem spoko, ale nic się z nich nie da wywnioskować. To po prostu grafiki. Opowiem wam pewną historię. W telewizyjnym wywiadzie Tim Roth wspomniał o swojej nominacji do Oscara i dziwną radę Samuela L. Jacksona. Na gali rozdania Oscarów często jest tak, że przed ogłoszeniem wyników zna się zwycięzców, a mimo wszystko trzeba udawać zdziwienie. W 1996 roku Roth otrzymał nominację za drugoplanową rolę w Rob Royu. O statuetkę konkurował z Edem Harrisem za Apollo 13, jak i Kevinem Spaceyem za Podejrzanych. Spaceyem? Spaceyem. Tim Roth mówi: ten jeden jedyny raz dostałem nominację do Oscara. Siedzę na gali, mam dostać swoją nienagrodę. Na chwilę przed przedstawieniem nominowanych obrócił się do mnie Sam Jackson i mówi: Tim, jak już przegrasz, powiedz skur...
I'm sitting there, and just before it comes up, Sam Jackson turns around to me and goes, "Now, Tim, when you lose, say."
Znany każdemu Samuel L. Jackson nawiązał do poprzedniego rozdania Oscarów, gdzie nominowany był za rolę Pulp Fiction. Przegrał jednak wtedy z Martinem Landau. Wtedy to Jackson dał wyraz swojemu rozczarowaniu. Roth niestety nie posłuchał kolegi i teraz tego żałuje. Zamiast powiedzieć skur... bił brawo i udawał zdziwienie.
Przypominam, że możesz zostawić suba, bo na 1000 pokazujemy swoje mordy, zostaw jeszcze łapkę w górę i dzwonek, bo filmy codziennie o 16:00. Do Apex Legends trafił ostatnio karnet bojowy, o czym pewnie już wiecie. Za wbijanie levelów dostajemy różne nagrody. Od czasu do czasu zdobyć możemy lootboxa. Wiecie, <laughs> lootboxa, bo kanał lootbox. W Apexie nazwanego pakietem, z którego dropi losowy łup. Jak oszukać Apexa i dostać pewny item zamiast liczyć na łut szczęścia? Gracze znaleźli sposób. Wystarczy podać się za Belga. Belgijskie prawo zakazuje niektórych rodzajów płatnych lootboxów, dlatego też mieszkańcy tego kraju grają w oparciu o nieco inny system progresji. Belgowie otrzymują mniej nagród niż inne kraje, ale mogą wybrać, co dostaną. By zostać belgijskim graczem, wystarczy w opcjach Origin zmienić lokalizację. Jeżeli chcecie z tego skorzystać, to się spieszcie, bo EA długo tego tolerować nie będzie i w najbliższym czasie załatwi pseudo-Belgów. John Wick już niedługo. Do sieci wleciał najkonkretniejszy trailer. Zobaczcie zajawkę, a reszta w opisie.
Our services still off limits to me.
What do you need?
Guns. Lots of guns.
You think you can take John Wick?
Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli film się podobał, to like, komentarz, sub i dzwonek obowiązkowo. Widzimy się jutro o godzinie 16:00. Trzymajcie się. Cześć!